Niestety potwierdzono, że nie żyje Henryk Polasiak. Mieszkańcy są zrozpaczeni, był cenionym filarem wspierającym lokalną społeczność. Jego osób była dobrze znana praktycznie każdemu i trudno wyobrazić sobie, że już nigdy nie wejdzie do pokoju i nie będzie służył radą. Informacje, jakie obiegły media, przekazały jednak najgorszą z możliwych wiadomości. Nie żyje osoba będąca fundamentem lokalnej społeczności. Jego działalność to prawdziwa inspiracja dla młodych samorządowców, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z polityką. To, jaką był osobą i jakich dzieł dokonał, na zawsze zapadnie w pamięci wszystkim. To ogromna strata dla wszystkich. Nie żyje niesamowity człowiek, a informacje o jego odejściu są naprawdę wstrząsające. Trudno pogodzić się z odejściem tak związanego ze swoim miastem mężczyzny. Te tragiczne wiadomości zamieszczone zostały na stronie samorządu gminy Powidz, dla której Henryk Polasiak wiele zdziałał. Jako społeczność samorządowa gminy Powidz z głębokim smutkiem przyjęliśmy informację o śmierci świętej pamięci Henryka Polasiaka, radnego gminy Powidz w kadencjach 2002-2006 i 2010 do 2014. Przeczytać można na portalu twojałupca.pl. Nie podano przyczyny zgonu mężczyzny, ani wieku, w jakim odszedł. Lokalna społeczność zawsze pamiętać będzie jego dokonania, szczególnie w pamięci pozostaje jego działalność z lat 80. Jak podaje portal twojaslupca.pl, Henryk Polasiak to osoba, bez której lokalne szkolnictwo nie wyglądałoby dziś tak. Gdyby nie jego aktywny wkład w działalność Społecznego Komitetu Rozbudowy Szkoły, to uczniowie przekraczający próg budynku w 1986 roku nie mogliby cieszyć się wyjątkowo nowoczesną i dobrze wyposażoną, jak na tamte czasy, szkołą. W oczach mieszkańców na zawsze pozostanie kojarzony jako osoba, na którą zawsze można liczyć i nie należy obawiać się jego oceniającego tonu. Niestety odszedł człowiek chętnie pomagający drugiej osobie, nie żyje ktoś, kto chętnie poświęcał się dla dobra swoich mieszkańców. To ogromna strata, wszyscy pogrążeni są w żałobie. Nikt nie spodziewał się, że do tego dojdzie. Henryk Polasiak był wyjątkowo cenioną osobą i jego strata zostanie mocno odnotowana w życiu lokalnej społeczności. Rodzinie, znajomym i przyjaciołom pogrążonym w żałobie składamy najszczersze kondolencje. Ostatnie dni nie są dla nas łaskawe, pożegnaliśmy wyjątkowo wybitne osobistości.